Sam Jezus rozesłał za ich pośrednictwem na wschód i na zachód święte i niezniszczalne przesłanie o wiecznym zbawieniu. Przesłanie o zbawieniu w Chrystusie na przestrzeni minionych 2000 lat zmieniło życie milionów ludzi. Jednym z nich jest polski emigrant Konstanty Jaroszewicz, który na ulicy w Nowym Jorku słyszy zwiastowaną Ewangelię. Zafascynowany Chrystusem postanawia w 1921 roku wrócić do ojczyzny i rozpocząć pracę ewangelizacyjną. W ten sposób ruch Kościoła Chrystusowego trafia na ziemię polskie. Przesłanie o Chrystusie rozchodzi się po Podlasiu i wschodnich rubieżach. Grono naśladowców Chrystusa rośnie, powstają nowe społeczności. Druga wojna światowa powstrzymuje działania i rozwój Kościoła. Po jej zakończeniu liderzy postanawiają przenieść centralę Kościoła z Brześcia do Warszawy. Dzięki wsparciu przyjaciół z Ameryki w 1947 roku kupują zrujnowany budynek przy ulicy Puławskiej w Warszawie. To miejsce ma także stać się siedzibą lokalnego zboru. Pierwsze nabożeństwa odbywają się w mieszkaniu założyciela społeczności, pastora Jerzego Sacewicza, a dzięki wysiłkom gospodarza budynku Mikołaja Kobusa remontowane są kolejne pomieszczenia. 18 kwietnia 1948 roku następuje otwarcie centrali Zjednoczenia Kościołów Chrystusowych i kaplicy Zboru Warszawskiego. Społeczność zaczyna oficjalnie funkcjonować, a w jej służbę włączają się Paweł Bajeński i Bolesław Winnik. Grono wierzących rozrasta się, choć czasy w Polsce są trudne. Początek lat 50. obfituje w aresztowania, ciągłe nękania i rewizje. W więzieniu przebywa również wielu liderów Kościoła Chrystusowego. Ale rok 1953 przynosi stopniowe odradzanie życia Kościoła. Nowe, świeże pomysły rozpoczynają wyjątkowy etap. W latach 60. do pracy przyłącza się nowe pokolenie. Jerzy Bajeński, Danuta Ryżyk, Alicja i Aleksander Lewczukowie, organizując obozy młodzieżowe, wędrówki misyjno-robocze i zespół muzyczny. W 1981 roku Jerzy Sacewicz po 60 latach pracy w kościele przekazuje pastorowanie Andrzejowi Bajeńskiemu, a zbór przyjmuje nazwę własną Chrześcijańska Społeczność.
Na początku lat 80. dzięki kontaktom Jerzego Bajeńskiego z Zachodem chrześcijańska społeczność staje się centrum charytatywnym, skąd rozdawana jest żywność osobom potrzebującym na masową skalę, w czasie, gdy sklepowe półki świecą pustkami. Myśl, by dalej nieść przesłanie o zbawieniu innym, owocuje organizacją kilkutysięcznych konferencji młodzieżowych, które odbywają się w połowie lat 80. W roku 1987 rozpoczyna się akcja Biblia pod namiotem. Wielu Polaków ma możliwość otrzymać Biblię i przeżyć osobiste spotkanie z Chrystusem. Wspaniałym owocem akcji jest powstanie nowych społeczności w Ciechanowie, Grudziądzu i Płocku. Swoją działalność rozpoczyna Chrześcijański Instytut Biblijny. Agenda katechetyczna Świat Dziecka prowadzi służbę dzieciom. Fundacja Słowo Życia, znana obecnie jako ProM, rozpoczyna pracę wśród młodzieży i dorosłych. W latach 90., mimo rozbudowy i organizacji drugiego nabożeństwa niedzielnego, w kaplicy robi się ciasno. Na początku nowego milenium pojawia się możliwość utworzenia placówki na warszawskiej Pradze. W tym czasie stacje misyjne w Sandomierzu i Lublinie przekształcają się w samodzielne zbory. W 2004 roku społeczność chrześcijańska Północ staje się autonomiczną społecznością, a jej pastorem zostaje Krzysztof Zaręba. Andrzej Bajeński poświęca się służbie prezbitera naczelnego Kościoła Chrystusowego, przekazując pastorowanie Zbigniewowi Tarkowskiemu. Puławska dalej niesie innym przesłanie o zbawieniu. Prowadzona jest stała praca dla kobiet, mężczyzn, rodzin, młodzieży i dzieci. Powstają nowe inicjatywy jak Akcja Sąsiedzkiej Pomocy, organizowane są przedstawienia ewangelizacyjne Labirynt, powstają projekty muzyczne. Piątkowe wieczory zarezerwowane są dla spotkań szabatowych. Działa poradnia Wytchnienie, Klub 50+ prowadzi pracę wśród seniorów. Na szeroką skalę prowadzone są działania charytatywne przy współpracy z lokalnymi organizacjami. Powstaje otwarte dla mieszkańców Mokotowa przedszkole For Kids, a także młodzieżowy klub ZAP, oblegany przez uczniów pobliskich szkół. W roku 2018 następuje otwarcie miejsca spotkań na Ursynowie. Przez lata Puławska kojarzona była ze społecznością, która prowadzi służbę i spotyka się w kaplicy przy ulicy Puławskiej 114.
Jednak Puławska zawsze była czymś więcej niż miejscem. Dziś widać to jeszcze wyraźniej. To społeczność, która spotyka się na Mokotowie i Ursynowie, a najlepiej opisuje ją DNA. Wierni, przyjaźni, wielopokoleniowi, oddani i zaangażowani. Świętując jubileusz stulecia Kościoła Chrystusowego, dziękujemy Bogu, że możemy być małą, ale znaczącą Jego częścią. Cieszymy się, że mamy swój udział w społecznościach chrześcijańskich działających w Warszawie, w społeczności Północ, Południe, Zachód i Wilanów. Jesteśmy wdzięczni za naszych poprzedników, dumni z ich dorobku, wspólnie tworzymy historię Kościoła Chrystusowego, dalej przekazując święte i niezniszczalne przesłanie o zbawieniu.